Witam, ja jestem Hemomant, a to jest drugi odcinek czegoś. W tym odcinku przedstawię i omówię swój super extra, w ogóle yy, zaje fajny bug. Bug oczywiście na broń palną. Yy, ma on też dwa zastosowania, o właśnie już pokażę. Można zbugować na dwa sposoby. Jeden to jest sposób typu winda, ale nikt nie jest oczywiście głupi i nie będzie ekspił tak długo głupiej broni palnej. Patrzcie, co się stanie. Yy, chodź tu. Teraz tak by walczy, biega. Będzie mniej więcej coś jak broń palna, ale po chwili się buguje, więc trzeba go pilnować. Ale nikt tego nie chce. Właśnie, jeszcze na sam początek. Wygenerowałem nowy świat, yy, kryształ czterech na czterech. Stworzyłem kamieniarz, w nim procę, bo proca jest potrzebna do te, tego bugu. I drewniane drzwi, bo tutaj też są niezbędne. Wybiłem tutaj prawie wszystkie pająki, nie licząc tego jednego. I postawiłem drzwi. Oczywiście drzwi y, muszą zostać na, y, zamknięte. Tak żeby, bo Wiggles by poszedł naokoło i pająk też by poszedł naokoło. Naokoło, ja pier... Naokoło. Wybaczcie. No ale dobra. Jedziemy dalej. Teraz jak zbugować na ten super extra sposób. Czasami też uda się go zbugować wam na prostej ścianie. Mi się raz udało, ale jest to trochę cięższe do zrobienia. Teraz po co takie coś? Pozwala nam ono takie coś. Nie wiem, jak to nazwać. Sklęśnięcie, ta dziura. Na obserwowanie tego pająka, bo aby zbugować musimy widzieć swój cel, co nie? Dość logiczne. Ale bugujemy na przykład z tego miejsca. No, jeśli wygenerujecie sobie taki świat, tutaj dość ciężko o walkę, w głupim dojo będziecie bugować, no to, znaczy expić, to no jest to bez sensu moim zdaniem. Stajemy tutaj i naciskamy na niego. Patrzcie, co się dzieje. Jak zaje super szybko zaczyna nam się expić broń palna. Aby pokazać, że to nie jest jakiś mój trik, że ja przyspieszyłem czas. Co ja właśnie, no, nie umiem nawet przyspieszać filmów jeszcze. Ale to w sumie przy, jakiś poradnik oglądnąć, przeczytać, już wiem. Patrzcie na zachowanie tych Wigglesów. Normalnie się zachowuje, normalna prędkość, a tutaj mu szybko leci. No i dobra, to chyba byłoby na tyle.
O, to jest najlepsza, y, najlepszy hełm. Od trzydziestu bodajże jest, czy, czy tam trzydziestu pięciu, nie jestem jakimś specem od Wigglesów, język mi się plącze, nie wiem szybko mówić. No ale widzicie, że można tak do stu wyekspić. I to w bardzo krótkim czasie. No ale dobra, aby wam pokazać, że ten bug działa wszędzie, to czytam sobie pewną grę. Tu będzie cięcie. Dobra, na pewno kojarzycie to miejsce. Jest to takie coś sprzed szesnastego odcinka. Teraz wystarczy znaleźć jakiegoś... O, ona ma mało. No też jakby ktoś miał procę. O, ty też. To chodź. Właściwie dwie osoby na raz zbugować nie próbowałem. Na pewno się da. Da się też bugować nie tylko na pająkach, ale także na na przykład pomiotach albo y, wulkerach. Chociaż te drugie chodzą. No ale myślę, że w każdym świecie jak ktoś ogarnie, to zbuguje to. I nie będzie miał problemu z bronią, bo oczywiście wiemy, że wynalezienie na przykład pułapki meduzy wymaga bodajże tam czterdzieści albo pięćdziesiąt sztuk walki. I zdobyć to na jakiejś piaskownicy no jest ciężko. Nie oszukujmy się, naprawdę jest to bardzo trudne do zrobienia. No ale muszę pokazać, że to się na każdym da, więc wybrałem ten świat akurat. Nie będę każdego szukał, bo mi się nie chce. O! Nie można za daleko kopnąć. No i jak widzimy, tutaj są pomioty. Czyli no w tym miejscu myślę, że jak zrobimy to coś, to się uda. Właściwie tutaj też tak dużo chyba nie potrzebuję. Ewentualnie mogę jeszcze w tym miejscu i tak pokombinować, aż w końcu wyjdzie. O, jakaś fajna jaskinia czy coś. Już stajesz tu. E, chyba średnio to się uda. Nie stanąłeś tak, jak musisz stać. No i no tu się nie udało. Ewentualnie tu mogę stanąć. O, udało się. Czyli trzeba stać tak jakby nad swoim celem praktycznie. Chodź tu.
Kurde no. Ten blokuje. To ta nie stanie tak samego. No nie wiem, tak czy siak tu mi się udało zbugować. Nie wiem jak z drugą laską. Fajtuj, no. O, udało się. Tak jakoś przy końcu staje. I widzicie, tu leci broń palna też tak samo szybko. Ten koleś też już ma pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, miał zero. Czyli sami widzicie, że jest to bardzo przydatna rzecz. No ale mam nadzieję, że komuś się ona przyda, jeśli ktoś gra z nas z Wigglesy. No to ja przedstawiłem ten bug. Nie ma za co. Sam go odkryłem. Tak, skomentujcie i zlajkujcie, jeśli wam się to sprzydało. Tak. Mówił Hemomant. No i cześć.